Cześć! Jako że obie z Kasią jesteśmy środkowymi, podpowiemy Wam trochę, jak wykonać dobry blok na środku.
W blokowaniu pierwszego tempa najważniejsze są trzy rzeczy. Po pierwsze, obserwacja przeciwnika, w jakim tempie idzie oraz jak nachodzi, czy na piątą, szóstą czy pierwszą strefę. Następną ważną rzeczą jest tempo wyskoku. Możemy skakać w ciemno lub reagować, gdy wystawiaczka wystawi piłkę. Niezależnie od wybranego wariantu trzymamy ręce wysoko. Ostatnią rzeczą jest sama technika bloku. Nogi rozstawione na szerokość bioder, lekko ugięte, brzuch napięty i ręce wysoko. Ważne jest także to, co robimy już po wyskoczeniu. Czy zasłaniamy piątą, szóstą czy pierwszą strefę? Lub skaczemy jak popularnie skaczą mężczyźni, czyli na łosia, czyli rozstawiamy ręce, zasłaniając piątą i pierwszą strefę.
Oprócz tego ważną rzeczą na środku jest przekładanie rąk na drugą stronę siatki. Pomoże nam w tym ćwiczenie, podczas którego skaczemy do bloku, wkładamy ręce na drugą stronę siatki i przekładamy z ręki do ręki małą piłeczkę, na przykład tenisową.
A, i ostatnia rzecz. W bloku na środku nie jest najważniejsze, jak wysoko wyskoczymy, tylko czy zareagujemy odpowiednio szybko. Ważne jest, żeby przełożyć ręce, nieważne jak wysoko skaczemy. Mam nadzieję, że udało nam się trochę przybliżyć to, jak się blokuje na środku. Serdecznie wszystkich pozdrawiamy i życzymy dużo zdrowia!